To nawet było nawiązanie do poprzedniego pytania. Pyk, deską na drugą stronę.
O nie.
Ja deskami bardzo lubię grać.
Nie, już padłem.
<laughs> Bardzo lubię rotować, więc nie jest to dla mnie żaden problem.
O nie.
Zobaczymy, jak Sugarowi to pójdzie, bo już raz się zabił chyba.
Nie ma deski. O, jest deska. To najgorzej, że ona się tak respi na odwrót.
Dawaj, Sugar.
Trzeba no wrócić, no i właśnie, ja nawracam i spadam.
Jaki warzywniak.
Musisz do mnie. Musisz przyjść do mnie. Oni.
Nickstrom też problemy. Dawaj, dawaj, nie przedłużaj.
O, dobra, ta już nawrócona.
Nie przedłużaj materiału, bo tutaj chcemy zrobić go bez cięć.
Dobra.
Kibicujemy, kibicujemy. Jeżeli mu się...
<laughs>
Nie wiem, co ja mam powiedzieć. Czytać chyba kolejne pytanie już muszę. Dlaczego macie taki, a nie inny content?
Nie. <laughs>
Z mojej perspektywy wygląda to tak, że zawsze chciałem tworzyć content, jaki chciałbym samemu oglądać, dlatego właśnie jest taki, jaki jest. Niezbyt podobało mi się to, że na YouTubie są gierki 25-minutowe gameplaye z gry Fortnite. Wydawało mi się to dosyć męczące do oglądania i takie już przesadne, no bo chcecie obejrzeć któryś raz odcineczek z Fortnite'a i kolejna gierka 25-minutowa, no naprawdę mało kto ma tyle czasu. I po prostu uznałem, że fajne będą odcinki montowane. No dobra, Sugar, ty naprawdę nie umiesz tu wlecieć, tu jest przez dwie kratki. Jednym boostem.
No dobra, no. Ale to trzeba podskoczyć, czy co?
No jasne, że tak.
O, brawo.
Dobra, dzięki. Dobra.
Oczywiście, że tak.
No.
No więc tutaj powiedziałem dlaczego właśnie taki content, a nie inny. Sugar, coś od siebie?
No ja też, no tutaj dużo ogólnie na YouTubie jest takich właśnie, ja oglądam głównie takie rzeczy typowo takie podkilowe, że można się z nich czegoś nauczyć i tak dalej. Na polskim YouTubie nie ma dużo takich twórców, którzy robią materiały jakieś, z których można wyciągnąć jakieś tam porady i tak dalej, jakieś tam właśnie nowe triki, nowości, a u nas na gierkach też widać po prostu, jak stosujemy takie rzeczy. Na streamkach też można ogarnąć jakieś nowe właśnie triki, więc myślę, że fajna sprawa, że jest coś takiego na polskim YouTubie. Na przykład proporadniki były wcześniej, których też...
No jak jeszcze Fortnite się rozwijał, to myślę, że proporadniki pomogły naprawdę dużej społeczności po prostu obczaić sobie różne tajniki w grze i było to dla was bardzo pomocne. A teraz kombinujemy, kombinujemy cały czas z contentem, cały czas się minimalnie zmienia, natomiast cały czas próbujemy robić jak najciekawszy, progierki zawsze wlatują, jakieś różne challenge.
No, Fortnite się zmienia i wraz z tym musimy trochę zmieniać nasz content, ale zawsze skillowo jest u nas, więc myślę, że to jest spoczko. Dobra. Skąd nazwa Sugar i Rafaellox? No to skąd nazwa Sugar? Też jestem ciekawy.
No nie wiem, siedziałem sobie i musiałem wymyślić nick, a akurat obok mnie leżał cukier i wtedy sobie pomyślałem, że to może po angielsku i sugar. <laughs> Nie no, nie ma jakiejś ciekawej historii z tym nickiem, po prostu nie, tak sobie wymyślałem jakiś nick, no i tak wyszło, nie?
Tak po prostu. Słodziak. Po prostu słodziak.
Nic specjalnego.
Dobra, Rafaellox, no to jak wiecie, mam na imię Rafał, więc dosyć takim oczywistym było, że chciałem sobie stworzyć nick, który byłby jakkolwiek związany z moim imieniem, jak to robi wiele twórców, wiele gamerów. Więc sobie myślałem i myślałem sobie, Rafaello fajnie brzmi jak najbardziej, no ale zbyt takie ogólne, zbyt dużo osób jednak sobie daje Rafaello, jest to też nawet imię w jakimś kraju, więc no Rafaello nie wchodziło w grę zwykłe, więc musiałem coś dodać. A jako że grałem sobie wtedy właśnie w Metina i próbowałem stworzyć postać w Metinie, próbowałem stworzyć postać w Metinie i był to Sura, czyli taki mroczny czarnoksiężnik, więc musiałem dodać coś kojarzącego się z mrocznymi postaciami, więc uznałem, że najlepszą literą będzie X, które również dobrze brzmi do tego Rafaellox, bo na przykład wyobraźcie sobie Rafael Lop, no tak średnio brzmi, <laughs> a, więc sobie dodałem X, a osobiście no właśnie wtedy był też taki hype na to, że każda mroczna postać miała X w swojej nazwie. Dobrym przykładem jest Xardas z Gothica. Taki po prostu był hype na to, że każda mroczna postać musi mieć w swoim niku nick. Sura był mroczną postacią w Metinie, więc taka jest geneza mojego niku. Lecimy dalej. O, Sugar. Nie, Sugar dzisiaj...
No nie, no teraz...
Powiem wam tak, dobrze, że dzisiaj jest Cam 2. Nie musicie
Nie no, teraz to chyba Nickstrom mi ten palił trapa, jak stałem i dostałem.
oglądać nieudacznika w akcji. Dawaj, Sugar.
To nie moja...
Ja coś zrobiłem.
<laughs> Czy będzie na kanale inna gra?
Czy będzie na kanale inna gra? Dawaj, Sugar.
No nie wiem, na razie jest Fortnite i dopóki Fortnite będzie popularny, po prostu jak będzie gierka, która będzie popularniejsza od Fortnite'a, albo że zastąpi Fortnite'a, bo raczej wątpię, że coś przebije Fortnite'a, raczej będzie po prostu, że Fortnite w pewnym momencie spadnie z popularnością i jakaś inna gierka go wygryzie. To wtedy na pewno inna gierka będzie, właśnie tamta, ale na razie nie zapowiada w najbliższym czasie.
No jestem osobiście bardzo ciekawy, kiedy to nastąpi, że wyjdzie jakaś inna gra, która przebije Fortnite'a.
Na razie nie.
Będzie to na pewno gra bardzo dobra, bo jeżeli gra będzie średnia, to nie ma szans, żeby przebiła Fortnite'a. Więc no jestem ciekawy, kiedy to nastąpi. A jeżeli chodzi o jakieś inne gry, takie zwykłe, jakieś przygodówki czy coś, to być może w przyszłości na kanale się również pojawią. Nie jesteśmy tutaj jakoś zobligowani, żeby nagrywać tylko jedną grę. Zobaczymy, co czas przyniesie. Let's go dalej. Popatrzcie do góry. O co tutaj chodzi? Są jakieś ściany i tutaj drewno. I to jest strzałka. O, zjednoczony tutaj wszedł do trapa. A tutaj trapów nie ma. Czyli co? Musimy iść tam, gdzie strzałka pokazuje prosto, ale tutaj drzwi są po lewej. To co teraz?
Tak jak drewno. Na deadrunach tak jest czasem.
Właśnie, właśnie. Jak za starych dobrych czasów w Deathrunach w CS-a też były takie różne zagadki. O, fajnie, fajnie.
No ile subskrypcji drunk stream.
Drunk stream? Przecież nie można robić drunk streamów, to jest propagowanie złych używek.
Można.
Drunk stream co 100 subów. <laughs> Nie no.
Można tutaj, Nick Strom wypowiedział się, no to jak można, to można. Kiedy robisz Sugar Drunk Streama?
A może być na 20k.
20k subów i Drunk Stream oficjalnie na naszym Q&A. Trzymajcie go za słowo.
Nie ma problemu. Może być.
Jeszcze ty.
Więc jeżeli ja też mam?
<laughs> We dwójkę chyba.
No jak?
No, mogę się zgodzić, no, co mi tam. Jak wbijecie, to fajnie, szybko.
Zjednoczeni, a nie zjednoczeni.
No, to jeżeli chcecie nas zachęcić, no to dawajcie subiki i za niedługo Drunk Stream w takim razie.
To czemu nie?
Chyba że będziecie to wbijać 5 miesięcy, no to za 5 miesięcy dopiero. Zależy wszystko od was. Nie, Sugar dzisiaj w formie. <laughs> Życiówka, życiówka Sugara.
Czemu nie?
Ja spadłem, ale nic mi to nie zrobiło. Nick Strom, przesuń się. A, dobra, wystarczy zbejtować. Nie wiem, jaki można mieć tutaj problem.
Dobra. Ja mogę dostać już specjalnie.
O, Sugar dostał.
Skąd pomysł na statyw z butelki?
O, no to ze statywem z butelki jest dosyć ciekawa historia, myślę.
Mogę to nawet pokazać
Ale to już patrzcie na Sugara.
od razu. Tutaj nie wiem, czy widać. Taki statyw, taśma klejąca tutaj przyklejona w butelce po coli, oczywiście w środku woda. No to po prostu nie miałem statywu, nie miałem, bo dostałem do zestawu do tego mikrofonu taki niski statyw, który po prostu był za niski, łapał bardzo klawiaturę przez to mikrofon, a był za daleko ode mnie.
Legendarny statyw.
Dlatego musiałem coś wyższego, no i akurat, że u mnie zawsze jest pełno butelek coli, no to tak wymyśliłem, no.
Tak wyszło.
Była taśma klejąca, była kola, no i się zmajstrowało taki statyw.
Taśma klejąca pod ręką. No i tutaj. I kurde, poziom idealny tej coli na biurku.
Dokładnie.
I tak wyszło.
Idealny, nie przewraca się, ciężki, bo woda nalana do środka, także polecam, jeśli ktoś nie ma statywu, można sobie zrobić samemu, nie trzeba kupować.
Ewentualnie można zamówić na naszej stronie zjednoczeni.com.
<laughs> W promocyjnej cenie, bez mikrofonu oczywiście.
<laughs> Sugar wam zrobi taki statyw. W promocyjnej cenie 30 zł, nawet z kolą w środku, żeby się można było jeszcze napić.
<laughs>
Więc jeżeli ktoś chce, to piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie właśnie taką buteleczkę. O, tutaj impulsami, tak?
Za pierwszym razem.
No, dobra. Dlaczego akurat nazwa Zjednoczeni? Dlaczego akurat nazwa Zjednoczeni?
No właśnie nie wiem, czemu była zjednoczeni. No nie wiem.
No,
Zjednoczeni? Tak w sumie pasowało.
Zjednoczeni, no to powiem szczerze, no. Nie chciałem robić nazwy kanału takiej, żeby było Rafaellox i Piotr Sugar, czy coś w tym stylu. Byłaby to nazwa zbyt długa i w ogóle niechwytliwa. I podobały mi się takie nazwy jednoczłonowe, takie jak na przykład na kanale, był taki kanał na YouTubie Nieprzygotowani i chciałem właśnie taki chwytliwy, jednoczłonowy nick naszego kanału, nazwy naszego kanału. I zjednoczeni mi się wydawało, że idealny, nie?
No, a w sumie ty wymyśliłeś.
Jednoczymy jednak nasze kanały, jednoczymy nasz content, więc tutaj zjednoczeni.
No, a ja w sumie, jak powiedziałeś, no to spokojnie. Też w miarę spoko nazwa, całkiem ten mi się tam w miarę podobało, także zostało, nie?
Ja wymyśliłem ten nick.
Zjednoczeni.
No też myślę, że byłby problem z wymyśleniem ciekawej nazwy, a zjednoczeni to był mój pomysł i myślę, że jest to nazwa dosyć spoczko.
I spoko jest.
Jak wam się podoba, możecie napisać w komentarzach, ale chyba nie był to zły pomysł.